Roman.
Nie musiałem eyelinerem.
Roman?
Został ten podobny
No tak, to z urzędu
Palabras
Tak, z
pójdzie.
fáciles para
urzędu powinni.
A kto to jest w Poznaniu?
Tutaj jest Basia.
porque puedo entender.
A nie, to już widzę, że nie znam.
Gracias.
Jezu, tak młodsza ode mnie.
Me gusta cómo tú escribes y qué tú
Czekaj,
Sí?
escribes.
No to...
Es mi primera vez cuando Sí.
Nie pamiętam, wystawiłem się nazywa. Basia. Nie wiem już.
Me halaga mucho, pero hombre, intento que los poemas lleguen y sean importantes para el que lo lee.
Iberystka z wydziału, ale tak właśnie od 2 lat chyba, może od roku. A oni mają to skłonność do takich świeżych od razu.
El poema pertenece a quien lo lee.
Także no nie wiem, zobaczymy.
El poema es tuyo. Los poemas no son míos, son tuyos.
W czerwcu nasza rada ma wyznaczyć swoich członków komisji i to wyślą tam, więc pewnie w lipcu przyjdzie odpowiedź.
Son todos son todos hombres.
Zakładam, że we wrześniu nasze szanse skończyć.
<laughs>
No dobrze, no, dobrze, że są wakacje, wiesz, bo to daje trochę więcej, tak, ludzie mają więcej czasu chyba, nie?
Czyli październik. Czasu. Ale nawet jak to wypada w wakacje, to też dają 6 tygodni na recenzję.
Vale.
Nie, nie, to się na urlopie, no to wiesz co, też tak nikt się tego nie pilnuje, tak wiesz, tych 6 tygodni, ja sam.
Chyba więcej, nie? Urlop się dodaje. Nie?